Pięć głównych wiadomości emerytalnych. Subskrybuj, aby być na bieżąco. cztery tysiące złotych na walkę z inflacją. Sprawdź, czy należy ci się ten dodatek i jak go otrzymać. Obecna sytuacja ekonomiczna w kraju i za granicą sprawia, że wiele osób ma trudności z codziennym utrzymaniem. Wzrost cen produktów i usług sprawia, że coraz trudniej jest związać koniec z końcem. Problem ten dotyczy nie tylko Polaków mieszkających w kraju, ale również emigrantów. Jednak rządy państw starają się stawić czoła tej sytuacji i zapewnić wsparcie dla swoich obywateli. W Polsce, jak i wielu innych krajach, rządy wprowadzają dodatki mające złagodzić skutki wzrostu inflacji i wysokich cen. Niedawno w Polsce ogłoszono program wsparcia, który przewiduje wypłatę dodatkowych środków w wysokości cztery tysiące złotych dla osób, które spełniają określone kryteria. Celem tego dodatku jest rekompensata za wzrost cen energii, gazu i żywności. Aby skorzystać z tego wsparcia, osoba musi spełniać pewne warunki. Przede wszystkim jej dochody netto nie mogą przekraczać określonego pułapu. Dla gospodarstw jednoosobowych maksymalna kwota to dwa tysiące złotych, natomiast dla gospodarstw wieloosobowych wynosi tysiąc pięćset złotych na osobę. Istnieje także zasada złotówka za złotówkę, która oznacza, że dodatek zostanie przyznany nawet w przypadku przekroczenia tego pułapu, ale kwota wsparcia będzie pomniejszona o wysokość przekroczenia. Na podobne wsparcie, choć w innej wysokości, mogą liczyć Polacy mieszkający w Wielkiej Brytanii. Tamtejsze Ministerstwo Pracy i Emerytur udostępniło informacje na temat dostępnych dodatków dla osób o najniższych dochodach. Program wsparcia obejmuje zarówno pracujących, jak i emerytów. Łączna suma dodatków, jaką można otrzymać w Wielkiej Brytanii, wynosi tysiąc trzysta pięćdziesiąt funtów. Osoby z polskim obywatelstwem, które mieszkają w Wielkiej Brytanii, mogą liczyć na dodatek od drożyzny w wysokości dziewięćset funtów. Ta kwota będzie wypłacana w trzech ratach: trzysta jeden funtów, trzysta funtów i dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć funtów. Pierwsza tranża wsparcia pojawi się na kontach beneficjentów wiosną tego roku. Następne dwie ratalnie zostaną przelane w listopadzie dwa tysiące dwudziestego trzeciego oraz wiosną dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Dodatkowo osoby będące beneficjentami pewnych programów i świadczeń w Wielkiej Brytanii również mogą liczyć na ten dodatek. Dotyczy to między innymi osób korzystających z kredytu uniwersalnego, zasiłku dla osób poszukujących pracy opartego na dochodach, wsparcia dochodu, zasiłku z tytułu zatrudnienia i wsparcia uzależnionego od dochodów, kredytu emerytalnego, pracowniczego, kredytu podatkowego oraz zasiłku na dziecko.
Dodatek ten ma na celu złagodzenie skutków rosnących cen i inflacji dla najmniej zarabiających osób. Stanowi bardzo ważne wsparcie dla wielu rodzin, które borykają się z trudnościami finansowymi. Rządy starają się tworzyć programy, które nie tylko pomogą w pokryciu codziennych wydatków, ale również zachęcą do oszczędzania i inwestowania, co ma przyczynić się do poprawy globalnej sytuacji gospodarczej. Dzięki tym dodatkom osoby zmagające się z wysokimi cenami będą miały łatwiej radzić sobie z wydatkami i utrzymaniem domowego budżetu. Obywatele mają nadzieję, że rządy dalej będą angażować się w walkę z inflacją i wysokimi cenami, aby zapewnić im lepszą przyszłość i większą stabilność ekonomiczną. Przechodzimy teraz do kolejnej ważnej wiadomości. pięćset pięćdziesiąt złotych za darmo dla każdego. Nie zwlekaj, oferta jest ograniczona czasowo. Dowiedz się, jak się zgłosić. Tylko nieliczni zdają sobie sprawę z istnienia tego dodatku w wysokości pięćset pięćdziesiąt złotych od ZUS. Jest to pomoc finansowa, którą świadczenie te dostają dzieci po śmierci rodziców. To szczególnie ważne dla sierot, które pozostają bez opieki rodziców i muszą radzić sobie same. Dodatek ten ma na celu zapewnienie im środków na podstawowe potrzeby, takie jak wyżywienie, ubranie, opłacenie rachunków czy opiekę zdrowotną. Każdego roku wiele dzieci w Polsce traci jednego lub obu rodziców. Często jest to wynik tragedii, jak wypadki samochodowe, choroby lub inne nieszczęścia. Dla tych dzieci codzienność staje się coraz trudniejsza, gdy nie mają nikogo, kto by ich utrzymał i dbał o ich dobro. Dodatek w wysokości pięćset pięćdziesiąt złotych od ZUS jest tutaj, by pomóc im przetrwać i dawać im nadzieję na lepszą przyszłość. ZUS, czyli Zakład Ubezpieczeń Społecznych, jest instytucją państwową odpowiedzialną za świadczenie różnych form pomocy socjalnej, w tym dodatków dla sierot. To właśnie do ZUS należy skierować wniosek o ten dodatek. Wniosek ten jest stosunkowo prosty i można go złożyć osobiście w jednym z biur ZUS lub wysłać pocztą. Po złożeniu wniosku ZUS ma trzydzieści dni na rozpatrzenie go i podjęcie decyzji w sprawie przyznania dodatku. Wniosek ten musi zawierać podstawowe dane dotyczące sieroty, takie jak imię i nazwisko, data urodzenia, dane kontaktowe oraz informacje o rodzicach i ich śmierci. Dokumenty potwierdzające zgon rodziców także powinny być dołączone do wniosku. Organ rentowy ZUS, zajmujący się tematyką świadczeń rodzinnych oraz decyzją o przyznaniu dodatku, dokładnie analizuje wniosek i dołączone dokumenty. Po wydaniu decyzji w sprawie przyznania dodatku pieniądze są regularnie wypłacane na konto sieroty. Każdego miesiąca sierota otrzymuje pięćset pięćdziesiąt złotych, które może wykorzystać na swoje potrzeby. Ta kwota może pomóc w pokryciu codziennych wydatków, takich jak jedzenie, ubranie, opłaty za mieszkanie czy leki, ale także w zapewnieniu dostępu do edukacji czy rozwoju osobistego.
Jednak ZUS nie jest jedyną instytucją oferującą pomoc sierotom. W Polsce istnieje wiele organizacji pozarządowych, które również angażują się w wsparcie dla tych dzieci. Organizacje takie jak Fundacja Dzieciom Zdążyć z Pomocą, Caritas, Polski Czerwony Krzyż czy inne prowadzą różnego rodzaju programy i projekty mające na celu poprawę życia sierot. Ofiarują one nie tylko wsparcie finansowe, ale także emocjonalne i psychologiczne. Dodatek w wysokości pięćset pięćdziesiąt złotych od ZUS jest ważnym krokiem w stronę poprawy sytuacji sierot w Polsce. Oferuje on nie tylko finansową pomoc, ale także daje im poczucie, że są ważne i mają swoje prawa. To jest nieocenione dla tych dzieci, które muszą radzić sobie ze stratą rodziców i stawiać czoła wielu trudnościom. Ważne jest, aby jak najwięcej osób dowiedziało się o tym dodatku i zaczęło z niego korzystać. Istnieje wiele sierot w Polsce, które nie zdają sobie sprawy z tego, że mają prawo do tej pomocy. Dlatego tak istotne jest, aby informacje na temat dodatku były dostępne i szeroko rozpowszechniane. Każde dziecko, które straciło rodziców, powinno znać swoje prawa i możliwości wsparcia. Dodatek w wysokości pięćset pięćdziesiąt złotych od ZUS to szansa na lepszą przyszłość dla sierot. To również szansa dla nas jako społeczeństwa, aby pokazać solidarność i troskę o tych, którzy najbardziej tego potrzebują. Każdy z nas ma obowiązek i odpowiedzialność, by wspomóc tę grupę dzieci i dać im szansę na godne życie. Warto więc szerzyć tę informację, aby żadna sierota nie została bez pomocy. Zapewnienie finansowego wsparcia i opieki to nasz wspólny obowiązek. ZUS, organizacje pozarządowe i społeczeństwo cywilne powinny współpracować i działać razem w celu zapewnienia jak największego wsparcia dla sierot w Polsce. Tylko w ten sposób możemy budować lepszą i bardziej sprawiedliwą przyszłość dla wszystkich dzieci. Przejdźmy teraz do trzeciej ważnej wiadomości tego wydania. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, aby być na bieżąco z wiadomościami. Renta alkoholowa dwa tysiące dwudziesty czwarty. Kto może na niej skorzystać? Oto warunki, które musisz spełnić. Renta alkoholowa to świadczenie przyznawane osobom, które z powodu choroby alkoholowej straciły zdolność do pracy. Aby otrzymać pieniądze, muszą być spełnione pewne warunki. Jednak nie każda osoba chorująca może starać się o rentę alkoholową. Świadczenie przysługuje jedynie tym, u których choroba spowodowała poważne schorzenia uniemożliwiające podjęcie zatrudnienia zarobkowego. Zgodnie z definicją w ustawie, osoba niezdolna do pracy to taka, która całkowicie lub częściowo utraciła zdolność do wykonywania pracy z powodu naruszenia sprawności organizmu i nie ma możliwości jej odzyskania po przekwalifikowaniu. To oznacza, że osoba musi posiadać orzeczenie lekarskie potwierdzające niezdolność do pracy.
Ponadto niezdolność musiała wystąpić w czasie okresów składkowych lub nieskładkowych określonych w ustawie emerytalnej, a także należy mieć odpowiedni staż ubezpieczenia. W celu uzyskania renty alkoholowej konieczne jest podjęcie procedury w ZUS. Decyzję o przyznaniu renty podejmuje orzecznik oraz komisja lekarska. Renta może być przyznana na określony czas lub bezterminowo, w zależności od sytuacji i stanu zdrowia osoby ubiegającej się o świadczenie. Warto wiedzieć, że alkoholizm to choroba prowadząca do wielu poważnych schorzeń, takich jak marskość wątroby, choroby nowotworowe i zaburzenia koordynacji ruchowej. Osoby, które cierpią na alkoholizm, często nie są w stanie podjąć pracy zawodowej. Dlatego rząd polski wprowadził rentę alkoholową, aby zapewnić tym osobom środki do życia. Wysokość renty alkoholowej zależy od informacji zawartych w orzeczeniu lekarskim. Jeśli wystąpiła całkowita niezdolność do pracy, renta może wynieść tysiąc pięćset osiemdziesiąt osiem złotych, a w przypadku częściowej niezdolności do pracy tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt jeden złotych. Warto również pamiętać, że co roku renty podlegają waloryzacji, co oznacza, że w marcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku możemy spodziewać się podwyżki świadczenia. By złożyć wniosek o rentę alkoholową, można skorzystać z różnych form: osobiście, pocztą lub za pośrednictwem internetu. Jeśli wybierzemy formę elektroniczną, należy zalogować się na stronie serwisu P U E ZUS i wypełnić odpowiedni formularz. Należy również określić sposób odbioru decyzji. Wniosek należy podpisać za pomocą podpisu elektronicznego lub profilu zaufanego ePUAP. Do wniosku należy dołączyć dokumenty, takie jak informacje potwierdzające czas zatrudnienia, stan zdrowia i wysokość wynagrodzeń. Mogą one być dostarczone pocztą lub osobiście do terenowej jednostki organizacyjnej ZUS. Jeśli wybraliśmy dostarczenie decyzji w formie elektronicznej, zostaniemy powiadomieni mailowo lub es em esem o nadejściu dokumentu. W celu uzyskania dostępu do niego należy zalogować się na swoim profilu P U E i podpisać urzędowe poświadczenie doręczenia. Decyzja odnośnie przyznania renty alkoholowej zostanie podjęta w ciągu trzydziestu dni od wyjaśnienia wszystkich kwestii przez ZUS. Jeśli jednak nie zgadzamy się z decyzją, możemy odwołać się do sądu okręgowego. Zostały dwie ważne wiadomości tego wydania. Zostańcie z nami. Nowy wiek emerytalny w Polsce już nie ulegnie zmianie. Znamy też wysokość waloryzacji emerytur na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Nowy wiek emerytalny w Polsce jest tematem, który budzi wiele kontrowersji i dyskusji. Obecnie mężczyźni mogą przejść na emeryturę w wieku sześćdziesięciu pięciu lat, a kobiety w wieku sześćdziesięciu lat. Jednak wiele osób decyduje się na dalsze pracowanie po osiągnięciu tego wieku, aby zwiększyć wysokość swojej emerytury. Najnowsze dane statystyczne wskazują, że coraz więcej Polaków decyduje się na pracę po sześćdziesiątym i sześćdziesiątym piątym roku życia.
Głównym powodem takiego wyboru jest fakt, że wysokość emerytury zależy od liczby przepracowanych lat. Im więcej lat pracy, tym wyższa emerytura. Jednak w ostatnim czasie coraz częściej pojawiają się spekulacje na temat zmiany wieku emerytalnego w Polsce. Rząd rozważa możliwość podniesienia wieku emerytalnego i sprawienia, że praca po osiągnięciu tego wieku stanie się obowiązkiem, a nie możliwością. Minister Marlena Maląg wyraźnie zadeklarowała, że rząd planuje wprowadzić nowe przepisy dotyczące wieku emerytalnego. Dokładne szczegóły tego planu są jeszcze nieznane, jednak wiele osób obawia się, że będą musiały pracować dłużej przed przejściem na emeryturę. Warto także wspomnieć o waloryzacji emerytur, która odbywa się co roku. Polega ona na dostosowaniu wysokości emerytur do wzrostu cen i kosztów życia. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wskaźnik waloryzacji wyniósł aż czternaście przecinek osiem procent, co skutkowało podwyżką świadczeń dla seniorów o dwieście pięćdziesiąt złotych. Niestety prognozy na kolejne lata nie są zbyt optymistyczne. Planuje się, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wskaźnik waloryzacji wyniesie tylko dziesięć przecinek dziewięć procent, a w dwa tysiące dwudziestym piątym roku zaledwie pięć przecinek siedemdziesiąt siedem procent. Przewiduje się, że w kolejnych latach wskaźnik ten nie przekroczy pięciu procent, ze względu na spodziewany spadek inflacji. To oznacza, że emerytury będą wzrastały znacznie wolniej, co może mieć negatywny wpływ na sytuację finansową seniorów. Warto także porównać wiek emerytalny w Polsce do innych krajów w Europie. W większości państw europejskich wiek ten jest taki sam dla kobiet i mężczyzn i wynosi sześćdziesiąt pięć lub sześćdziesiąt siedem lat. Najwyższy wiek emerytalny obowiązuje w Wielkiej Brytanii i Irlandii, gdzie wynosi sześćdziesiąt osiem lat. Natomiast najniższy wiek emerytalny jest w Mołdawii, gdzie kobiety mogą przejść na emeryturę po ukończeniu pięćdziesiątego siódmego roku życia, a mężczyźni po osiągnięciu sześćdziesięciu dwóch lat. Wnioski są jasne. Wiek emerytalny w Polsce nie jest jednolity i obecnie możliwe jest przejście na emeryturę w różnym wieku w zależności od płci. Jednakże istnieje duże prawdopodobieństwo, że w przyszłości zostaną wprowadzone zmiany, które wydłużą okres pracy przed osiągnięciem emerytury. Dlatego warto zacząć planować swoją przyszłość finansową i zastanowić się, jak zapewnić sobie odpowiednie środki na starość, niezależnie od wieku emerytalnego. Przechodzimy do ostatniej wiadomości tego wydania. Emeryci dostaną dwie dodatkowe wypłaty w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Ile wyniosą trzynasta i czternasta emerytura? ZUS szykuje się do rekordowej pracy. Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty będzie dla milionów polskich emerytów rokiem dodatkowych świadczeń. Choć szczegóły nie są jeszcze ustalone, prawdopodobne jest, że budżet na ten rok zapewni środki na trzynastą i czternastą emeryturę oraz podwójną waloryzację świadczenia. Ale to jeszcze nie koniec. Trzynasta i czternasta emerytura to dodatkowe środki przysługujące emerytom korzystającym z różnych form ubezpieczeń społecznych.
Dotyczy to nie tylko emerytów z powszechnego ubezpieczenia społecznego, ale także ubezpieczenia rolniczego, funkcjonariuszy służb, żołnierzy zawodowych, kombatantów i weteranów wojennych i wojskowych. Choć te ustawy były inicjatywą rządu Zjednoczonej Prawicy, to według nieoficjalnych informacji rząd Donalda Tuska ma zamiar utrzymać te świadczenia przynajmniej przez dwa lata. Ostateczną decyzję w tej sprawie będą miały dwie kluczowe kwestie. Dodatkowo, według zapowiedzi rządu, budżet na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty ma zabezpieczyć środki na podwójną waloryzację emerytur. Pierwsza waloryzacja ma się odbyć już w marcu, a druga prawdopodobnie we wrześniu. Kluczowa będzie pierwsza waloryzacja, która zależy od trzech czynników: średniej rocznej inflacji konsumenckiej, średniej rocznej inflacji emerytalnej oraz wzrostu średniej pensji. Ostatni czynnik poznamy w lutym, kiedy to Główny Urząd Statystyczny opublikuje odpowiednie dane. Według najnowszych spekulacji wskaźnik waloryzacji może wynosić jedenaście przecinek cztery procent. To oznaczałoby, że minimalna emerytura wyniosłaby tysiąc siedemset sześćdziesiąt dziewięć przecinek pięćdziesiąt dwa złotych. Taka sama kwota brutto przypada na trzynastą emeryturę, która ma zostać wypłacona w kwietniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Do jej kwoty należy jednak dodać dziewięć procent składki zdrowotnej i dwanaście procent podatku dochodowego. Czternasta emerytura będzie wypłacana w drugiej połowie roku, prawdopodobnie we wrześniu lub październiku. Jej wysokość zostanie określona na podstawie aktualnej wysokości otrzymywanej emerytury. Według dziennika Gazeta Prawna maksymalna kwota czternastej emerytury w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wyniesie do dwustu sześćdziesięciu pięćdziesięciu z brutto, czyli tysiąc dwieście złotych netto. Od tej kwoty będą odliczane dziewięć procent składki zdrowotnej i dwanaście procent podatku dochodowego. Niestety, nie wszyscy emeryci otrzymają czternastą emeryturę. Zgodnie z zasadą złotówka za złotówkę, świadczenie będzie odpowiednio niższe dla osób pobierających emerytury powyżej określonego progu. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku próg ten zostanie ustalony na poziomie dwa tysiące dziewięćset złotych brutto miesięcznie. To oznacza, że osoby pobierające emerytury powyżej pięćset pięćdziesięciu złotych brutto nie otrzymają czternastej emerytury. Kwestią nieustaloną jest także kwota wolna od podatku, która obecnie wynosi trzydzieści tysięcy złotych i może zostać podwojona do sześćdziesięciu tysięcy złotych. Taki krok pozwoliłby emerytom pobierającym emerytury do pięciu tysięcy złotych brutto miesięcznie uniknąć płacenia podatku dochodowego. Oznaczałoby to oszczędność nawet do trzy i sześć tysięcy złotych rocznie. Należy jednak pamiętać, że decyzje w tej sprawie nie są jeszcze ostateczne. Według ekspertów podniesienie kwoty wolnej od podatku do sześćdziesięciu tysięcy złotych spowodowałoby zmniejszenie wpływów do budżetu państwa o trzydzieści osiem i pół miliardów złotych. Ministerstwo Finansów szacuje, że ta kwota może być nawet o dziesięć miliardów złotych wyższa. Dziękujemy za oglądanie. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, aby być z ważnymi wiadomościami.